Cześć wszystkim, witam Was ponownie na kanale Natura Piękna. Jeżeli jeszcze mnie nie znacie, to ja nazywam się Vanessa i przychodzę do Was z kanału Beauty V Tricks, na który Was serdecznie zapraszam. Dzisiaj przychodzę do Was z makijażem kolorowym. Ten makijaż jest takim makijażem dosyć imprezowym, odważnym. Jeżeli nie nakładacie tych kolorów, to nie przejmujcie się. Wystarczy, że zamiast różowego i fioletowego cienia weźmiecie zwykłe nudziaki i mówię Wam, kolorowy eyeliner do tego wygląda przepięknie. W takim razie wybierajcie swoje kolory, bierzcie pędzle i zaczynamy. Twarz mam już gotową, ale jeżeli chcecie, możecie zobaczyć, jak przygotowuję swój makijaż twarzy na filmiku wcześniej, bądź wchodząc na mój kanał Beauty V Tricks. Na początek nakładam bazę z Kobo i cieniem z My Secret Matte Eyeshadow w odcieniu 505 zabezpieczam łuk brwiowy. Następnie biorę odcień 519 i pędzlem do blendowania maluję załamanie powieki. Kolejnym cieniem będzie 516 i tym kolorem pogłębiamy załamanie powieki i tworzymy kształt cut crease'a. I teraz tym samym pędzlem do blendowania blendujemy tą linię. Teraz odcieniem 502 przykrywam powiekę. Na dolną powiekę aplikuję cień 503. I teraz dla kontrastu dodaję taki granatowy eyeliner z My Secret w odcieniu 13. Na sam koniec dodam w kącik wewnętrzny cienia do powiek Double Effect w odcieniu 407.
Teraz do wytuszowania rzęs użyję dwóch tuszy. Pierwszy czarny na górne rzęsy 300% Sensual Volume Mascara oraz na dolne rzęsy dodam odrobinę fioletowego tuszu. Na usta jeszcze dodałam lakier do ust z My Secret w odcieniu 305 Honey Nude. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i wpadajcie na mój kanał. Dzięki, że mnie oglądaliście. Mua! Buziaki!